Musimy zawsze zakończyć. Nie może być tak, że to dziecko kończy. To musimy my.
Mhm.
Zawsze, każdą jedną sytuację musimy my. Ale i teraz, dlatego mówię, że dobry terapeuta, czy też taki świadomy rodzic, to jest taki rodzic, który naprawdę obserwuje, bo to dziecko nam pokazuje. I teraz tak, widzimy już błąd, nie chce założyć butów, to już w naszej chwili musi być tak, dobra, spróbuję jeszcze raz, ale on jak nie założy, to co ja zrobię? Bo to nie można wtedy odpuścić, bo jak my wtedy odpuszczamy, to już przegraliśmy.
Mhm. No nie, no jasne.
To musimy na szybko wymyślić jakąś strategię, żeby to dziecko wykonało nasze polecenie. I czasami, czyli odwracamy uwagę, załóżmy, jeżeli jest napięcie już u tego dziecka, już u nas, już czas, już wszystko inne, to wystarczy chociaż powiedzieć, nie wiem, usiądź, wstań, obróć się, cokolwiek. I on jak na przykład usiądzie, to wtedy mówimy super, usiadłeś, brawo, piąteczka, idziemy. Czyli
Mhm. Jak coś wykonał, jakieś polecenie.
wykonał i jest po naszemu.
Tak.
Czyli nie musiał zdjąć tych butów?
Jakby zrobiliśmy, my zapomnieliśmy o tych butach, więc zostawiliśmy te buty, ale jakby wygraliśmy, bo my musimy wygrywać, nie?
O butach i na czymś innym. Tak, tak. Mhm.
W tej relacji takiej.
Dokładnie.
Po prostu nie możemy zostawić, nie może być takiej sytuacji, jak mamy w domu też dziecko i ono się buntuje, że ono chce tam, coś tam chce i my, i tu, i już jest takie spięcie, i już emocje rosną, i już się zaraz zacznie histeria. I my już wiemy, że to zaraz będzie histeria, bo my już to wiemy. My znamy dziecko po prostu, każdy ruch brwią już, czy nie wiem, częstotliwość oddechu już wiemy, że dąży do tego. To musimy szybko zmienić aktywność i szybko doprowadzić do tego, żeby czasami, nie wiem, powiemy spójrz albo daj rękę, cokolwiek, takie cokolwiek.
Mhm.
Czasami u dzieci malutkich czy z trudnościami w rozumieniu mowy, to czasami to może być naprawdę taka dla nas bzdurka, ale musimy znaleźć coś, dzięki któremu przekierujemy uwagę, kończymy tą całą sytuację wykonanym poleceniem przez dziecko. Jeżeli dotyczy to całej klasy, no to pewnie by trzeba było określić jakiś kontrakt ustalić, jakieś zasady ustalić, jakoś najpierw z dziećmi to przedyskutować
Mhm.
Rozumiem.
i przejść przez kolejne etapy, tak żeby każde dziecko miało prawo w którymś momencie osiągnąć ten sukces swój, nie?
Że czasami dzieci kończą. <laughs> No bo to tak po prostu czasami jest.
Ale wtedy fajnie, jak chociażby, bo już widzimy, że już tracimy kontrolę nad sytuacją, to dobrze chociaż dziecko tak, jak ono na przykład już jest zirytowane i już wstaje i już, to dobrze chociaż powiedzieć, to przybij piąteczkę, super.
Tak, tak. Mhm. Tak, żeby razem, tak.
I to wtedy z naszej inicjatywy wychodzi to, nie?
Mhm.
I on wykona tą piąteczkę i wtedy mimo wszystko wychodzi, że my kończymy, nie?
Tak. Chociaż tak, tak.
Co mi się zrodziło, że ona dostała takie wzmocnienie, że ona jest zaakceptowana w tej grupie, bo ta dziewczynka jest dosyć mocno odrzucana w tej grupie i też no, nie do końca rozumiana przez wychowawców, no bo nie mówiąca, duże potrzeby. I jej nagrodą w tym wszystkim było zaakceptowanie i zaufanie tych dzieci. To było dla mnie niesamowite doświadczenie, nie?
Piękne, piękne. I to jest właśnie to, co ja na samym początku mówiłam, że naprawdę studia mają zainspirować, dać jakieś takie fundamenty, ale potem to już trzeba samemu.
No, no, tak.
Chodzi o to, żeby nauczyć się kombinować, nie?
<laughs> Tak, to prawda.
Żeby nauczyć się jakby, czyli tak, wiedzieć, że dobra, nie na siłę, nie to, nie to, nie to, dobra, czyli jak powiem, ale nie mogę zostawić tak, muszę zareagować tak, to teraz co wymyślę? Często jest tak, że rodzice na przykład mówią, przychodzą i mówią, że mają problem, bo dziecko w domu skacze po stołach, po dwóch stołach skacze, ostatnio miałam takiego. I ja im mówię rodzicom, że ja nie odpowiem na pytanie, co zrobić, żeby nie skakał ze stołu A do stołu B, bo to jest sytuacja domowa, nie wiem, co się zadziewa wcześniej, co później, jaki jest przebieg tej sytuacji. Ja mówię, ale zwróćmy uwagę na to, na to, na to. No bo to tak jest, że trzeba być takim trochę dobrym detektywem, nie? I trzeba bardzo tak głęboko spojrzeć na daną sytuację. Największym problemem jest to, że często, zwłaszcza w placówkach masowych, nauczyciele uważają, że jakieś dane dziecko, nie wiem, miało atak histerii bez powodu.
Mhm.
Czy szkoła powiedziała, że chłopiec jest agresywny bez powodu, po prostu, że zupełnie.
Mhm.
No i zostałam sobie z tym chłopcem. Nietypowa jest ta ignorancja bardziej i niereagowanie na te sygnały przez dorosłych. No bo jak on jeszcze może, jeżeli on pokaże, jeżeli tu, jeżeli zaprowadzi panią, jeżeli, nawet jeśli nie pisze, tylko całym sobą pokazuje i nikt nie reaguje, no to w końcu ją...
To dziecko mi mówi, jak moja terapia będzie wyglądała. Ja mogę mieć plan piękny nastawiony, a widzę, że z czymś przychodzi i zaczynam działać tak jak on.
Dokładnie. No pewnie.
I nawet jakby mnie chciał zaprowadzić do tej świetlicy, to ja bym poszła do tej świetlicy, żeby on się tą godzinę pobawił z dziećmi, bo dla niego w danym momencie to jest ważniejsze.
Tak.